Cześć, z tej strony Natalia, wasza ulubiona kociobehawiorysta, a dzisiaj pogadamy sobie o nocnych miałkach. Na początek wyjaśnijmy sobie jedną ważną rzecz. Kot nie miauczy w nocy dlatego, że jest złośliwy, dlatego, że yy, chce ci uprzykrzyć życie, dlatego, że się mści na tobie za coś. Yy, kot miauczy w nocy dlatego, że, uwaga, uwaga, ma powód. I jest to powód jak najbardziej rozsądny, może to być nawet kilka powodów i o nich będziemy sobie gadać w dalszej części materiału. Ale może na samym początku warto wytłumaczyć, że koty ogólnie rzecz biorąc są zwierzętami krepuskularnymi, czyli takimi, które są aktywne o zmierzchu i o świcie. Wiąże się to z tym, że właśnie o zmierzchu i o świcie najbardziej aktywne są również typowe kocie ofiary, czyli myszy. Dlatego nawet jeśli twój kot nigdy w życiu nie polował, bo jest kotem rasowym, albo od bardzo dawna mieszka już w domu i nie musi polować, żeby zdobyć jedzenie, to tak czy siak ta jego natura będzie się uzewnętrzniać i ta nocno-zmierzchowo-porankowa aktywność będzie się utrzymywała. Oczywiście jest ona związana z wiekiem, z poziomem aktywności ogólnej, z charakterem, z temperamentem, a także ze stanem zdrowia. No ale ogólnie rzecz biorąc, nie wiem, tak jak rybki są zwierzętami, które do życia potrzebują wody i jest to dosyć naturalne, tak koty są zwierzętami, które bywają aktywne w nocy i trzeba się po prostu z tym liczyć. Kot miaucząc w nocy chce nam przekazać bardzo ważną wiadomość. Możliwą wiadomością numer jeden jest: nudzę się, proszę porób coś ze mną, ponieważ po prostu za chwilę zwariuję. I teraz warto się zastanowić krytycznie, czy zapewniasz swojemu kotu wystarczającą ilość zabawy, wystarczającą ilość aktywności, wystarczającą ilość stymulacji za dnia, tak żeby ten kot ym, spożytkował energię, która w nim y, się gromadzi i żeby w nocy po prostu spał. Jeśli jest tak, że nie macie w domu cały dzień, nie przykładasz wagi do zabawy, bawisz się z kotem za krótko, bawisz się z kotem niewłaściwie, to to zwierzę będzie się nudziło, będzie gromadziło w ciągu dnia energię, no i z tą energią musi się coś stać. Ona tak po prostu nie wyparuje. No i skoro nie może wyparować w dzień, to będzie parowała w nocy, prawdopodobnie w taki sposób, który będzie dla ciebie nie do zniesienia, czyli to właśnie będzie wokalizacja, taka bardzo ustawiczna i upierdliwa, to będzie bieganie, zrzucanie przedmiotów, być może gryzienie cię po rękach, po nogach i tak dalej, i tak dalej. Tak czy siak będziesz chodził niewyspany i będziesz miał pretensje do kota, że on nie szanuje twojego czasu odpoczynku i że generalnie przez niego, nie wiem, opuszczasz się w pracy albo permanentnie jesteś w złym humorze. Naprawdę temu bardzo łatwo ym, zaradzić. Warto się przyłożyć do poprawnej zabawy i teraz uwaga, poprawna zabawa niekoniecznie oznacza tego, że musimy się z kotem bawić godzinami w ciągu dnia, no bo oczywiście nikt na to za bardzo nie ma możliwości, nawet ja. Ale Chodzi o to, żeby przede wszystkim jakby traktować zabawę z kotem jako stały element każdego dnia, a nie taką y, aktywność, którą no dobra, mam czas, to ją wykonam, a jak nie mam czasu, to trudno. Niech sobie kot radzi sam. Po drugie, warto jest mm, różnicować zabawy, czyli nie bawić się tylko wędką w polowanie, no to jest taka zabawa, którą chyba każdy zna, ale też y, bawić się z kotem w sposób intelektualno-węchowy, czyli podawać kotu zabawki intelektualne, zabawki na przysmaki, mogą być własnej roboty, mogą być kupione, oraz trenować z nim klikerowo robienie różnych sztuczek typu siad, podaj łapę, obrót i tak dalej. Takie wszechstronne zmęczenie kota i fizyczne, i intelektualne, i węchowe da taki efekt, że kot będzie zmęczony, usatysfakcjonowany, wszystkie jego potrzeby będą zapewnione i będzie spokój w nocy. Bardzo polecam, dlatego że w większości y, przypadków, w większości domów koty naprawdę się nudzą, więc y, odrobinka więcej zabawy, odrobinka więcej treningu statystycznie naprawdę nie zaszkodzi, a może tylko pomóc. Wiadomością numer dwa, y, którą kot może nam wysyłać, y, wokalizując w nocy, jest: jestem chory, coś jest ze mną nie tak, źle się czuję. Jak temu zaradzić? Wybrać się na badania profilaktyczne z kotem, które i tak powinniśmy robić przynajmniej raz do roku, jeśli mamy kota młodego, ogólnie zdrowego. Jeśli mamy kota starszego, starego, schorowanego, no to oczywiście robimy te badania odpowiednio częściej. W skład takiego rocznego przeglądu kota wchodzi badanie ogólne krwi. Najlepiej zrobić um, tak zwany panel geriatryczny, ponieważ on jest najszerszy. Sprawdzi um, stan nerek, sprawdzi stan tarczycy i po prostu da nam naprawdę maksimum informacji, e, jakie możemy zdobyć. E, Robimy badanie moczu z posiewem. Można po- mocz pobrać bezpośrednio z pęcherza w gabinecie weterynaryjnym. Warto o taką usługę cystocentezy, to się tak nazywa, spytać weterynarza. Robimy oczywiście badanie kliniczne, czyli lekarz weterynarii omaca kota, zajrzy mu w oczy, zajrzy mu w uszy, powinien mu omacać kręgosłup, sprawdzić stawy, czy tam na pewno nic nie boli, czy wszystko jest w porządku. Robimy również U S G jamy brzusznej i prosimy oczywiście też dodatkowo lekarza weterynarii, żeby na pewno zajrzał w zęby. On to pewnie sam zrobi, ale gdyby nie, to warto też na to zwrócić uwagę, ponieważ każda choroba, niezależnie od tego, jakiego organu dotyczy, czy której części ciała kota dotyczy, może powodować nocną wokalizację. Trzecią wiadomością, którą kot może nam wysyłać poprzez nocną wokalizację, jest: jestem głodny. Uwaga, uwaga, koty w naturze jedzą dwadzieścia cztery godziny na dobę, w sensie urządzają sobie polowania również w nocy, no właśnie, bo są zwierzętami zmierzchowo-porankowymi.
No i nasz kot może po prostu potrzebować posiłku w nocy. No i co? Czy mamy wtedy wstawać w nocy i dawać kotu posiłek? No oczywiście nie, dlatego że jeśli my do kota będziemy wstawać i coś tam z nim robić, no to on się nauczy tego, że miauczenie w nocy zwraca naszą uwagę i powoduje jakąś reakcję, więc lepiej czegoś takiego w kocie nie wzmacniać, ale za to można kupić automatyczne karmidło. Uwaga, uwaga, takie miski na mokrą karmę również są z wkładami chłodzącymi. I po prostu zaprogramować takie karmidło na konkretną godzinę, ono się wtedy otworzy, kot dostanie świeży posiłek i problem się rozwiąże. Uporczywa nocna wokalizacja może również świadczyć o tym, że nasz kot ma zaburzenia demencyjne. Wiąże się to oczywiście z wiekiem. Generalnie koty no, w wieku geriatrycznym, czyli piętnaście plus, mają takie zaburzenia bardzo często, ale może się to oczywiście również zdarzyć w przypadku kotów młodszych niż te piętnaście lat. Takie nocne zawodzenie u starszych kotów bardzo często wynika z lęku, wynika z poczucia zagubienia, wynika często też z po prostu już przytępionych zmysłów. Takie koty mają często gorszy słuch, mają gorszy wzrok, co też oczywiście podbija poziom lęku, ale też sprawia, że one nie słyszą, jak głośno miauczą. Jest to taki rodzaj trochę wołania o pomoc, człowieku, gdzie jesteś, bo ja nie wiem, gdzie jestem, chodź pokaż mi się, to ja się wtedy połapię w otoczeniu. To jest bardzo przykra przypadłość, ciężko się to leczy. Czasami na takie zaburzenia pomagają leki psychotropowe, które oczywiście dobieramy z lekarzem weterynarii. Natomiast y, oczywiście my też możemy coś zrobić. Możemy na przykład zostawić takiemu starszemu kotu na noc taką małą lampeczkę do kontaktu, wiecie, taką tak zwaną dziecięcą, żeby ten kot po prostu w nocy lepiej widział y, swoje otoczenie i lepiej się orientował, gdzie jest kuweta, gdzie jest miska i tak dalej. Można też zwiększyć ilość tych zasobów, właśnie misek, kuwet, legowisk, żeby kot nie musiał daleko chodzić, żeby się do nich dostać. Możemy zostawić kotu gdzieś na wierzchu nasze już takie znoszone ubranie, mocno nami pachnące, żeby ten zapach kota uspokajał, tak? Jeśli kot się położy na naszej brudnej koszulce, bluzie, to ten poziom lęku może się obniżyć. No oczywiście spanie z kotem w sypialni może, może też y, pomóc. Na pewno nie należy się na takiego kota złościć, na pewno nie należy na niego krzyczeć, na pewno nie należy go przeganiać, wyganiać. Jakkolwiek ja rozumiem, że budzenie się w nocy jest frustrujące, no to wyobraźcie sobie, że macie pod opieką po prostu starszą y, osobę, nie wiem, waszą babcię osiemdziesięcioletnią, no i zastanówcie się, czy, czy w takim przypadku, gdyby ona chodziła w nocy i była wystraszona, czy byście na nią krzyczeli? No myślę, że nie. Nasz kot czuje się dokładnie tak samo, chociaż nie może nam o tym opowiedzieć, po prostu tą wokalizacją prosi nas o pomoc, więc zastanówmy się, jak mu ułatwić życie, zamiast się na niego wściekać. A na koniec taki krótki protokół. Jeśli właśnie myślicie, że wasz kot po prostu jest znudzony i dlatego podrywa was w nocy z łóżek, ponieważ brakuje mu aktywności, to wypróbujcie taki sposób. Tuż przed położeniem się spać Urządźcie kotu sesję polowania, ale takiego, wiecie, porządnego polowania, który po, które polega nie tylko na gonieniu wędki, ale przede wszystkim na podkradaniu się do wędki, na śledzeniu wędki. Nie machamy tą wędką we wszystkie strony, nie zmuszamy kota do biegania, bo prawidłowe zmęczenie nie polega na zmęczeniu fizycznym, ale na zmęczeniu umysłowym, więc meandrujemy tą wędką, wiecie, między różnymi przeszkodami, żeby kot ją y, obserwował, żeby kot się do niej powoli podkradał. Ta faza pościgu powinna być krótka. Kiedy kot sobie tą wędkę złapie, czyli złapie ofiarę, możemy mu podać na zakończenie zabawkę na przysmaki albo na przykład silikonową matę do lizania, na której rozsmarowujemy po prostu porcję mokrej karmy, żeby kot sobie zjadł porządny posiłek i jeszcze jadł go dłużej, prawda, żeby to tak nie, nie wyglądało, że tam dwa kęsy i koniec. I idziemy dopiero spać. Dzięki temu istnieje szansa, że kot będzie dłużej spokojny, dłużej wyciszony, że po prostu na dłużej taka aktywność mu starczy i dotrwa razem z wami aż do rana. A jeśli mimo y, różnych prób dalej nie możecie sobie poradzić z problemem, to proszę nie składajcie broni, tylko po prostu skontaktujcie się z behawiorystą, bo być może istnieje jakiś inny splot czynników, który sprawia, że wasz kot y, zachowuje się tak, a nie inaczej w nocy. To może być stres, to mogą być różne czynniki środowiskowe, to może być mieszanka tego wszystkiego, więc bardzo proszę, y, nigdy się nie poddawajcie. Każde kocie zachowanie ma przyczynę, nie zawsze łatwo ją znaleźć i nie zawsze szybko się ją znajduje, ale zawsze warto jej szukać do skutku, żeby po prostu polepszyć jakość życia zwierzęcia, ale również i waszą. A jeśli podobał Wam się ten filmik, to bardzo proszę oczywiście o suba, o kciuka w górę i o komentarz, który zawiera przynajmniej siedem słów, dlatego że dzięki temu algorytm polubi ten film i puści go dalej i więcej osób dowie się o tym, jak lepiej żyć z kotem. Dzięki i do zobaczenia za tydzień.